Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Rado. Dzisiaj nagrywamy odcinek z polskim piesełem. Siema.
No, siema, siema.
Przywitaj się, ile masz lat, ile KD, ile masz winów i od ilu słów mnie znasz na YouTubie?
Znam cię od subów od 500, KD 1.41, winów 42 i lat 10.
Mhm. Okej, dobra. 10 lat masz, okej. I chciałbym w ogóle go pozdrowić bardzo mocno, bo kupił mi tą piłkarkę. Tak, to ty mi kupiłeś tą piłkarkę, tak?
No, tak.
Okej, dobra, to on mi kupił piłkareczkę i chyba jeden z tych tańców, zaraz wam pokażę, chyba ten. Ten? Czy ten drugi, nie?
Mhm. Nie, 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 ten drugi, no.
Tak, o ten. Więc naprawdę 1400 maców, fałdolców wydane z moim kodem, nice. Sorry, dla mnie i z moim kodem jeszcze, okej. Robimy tak, bez trapów gramy, bez małych kewów. Bierzemy Skara i tą nową pompę i lecimy do 3. I ile ma być łapek w górę, żeby był kolejny odcinek?
Ma być 80.
Dobra, 80 łapek. Wziąłeś bronię, tą i Skara starego?
Tak, Skara i to nowe.
Dobra, i lecimy. W ogóle widzicie nową jakość filmów, lepsza jest. Aktualnie mam 20 tysięcy procent 20 tysięcy bitrate'u.
O Boże, spadłem.
Bum. Lecimy z nim. O! Uwaga, uwaga. W ogóle możecie napisać w komentarzu, czy wam się podoba taka forma odcinków, że i pioseneczka w tle leci, żeby się nie nudziło. O, ładnie, żebym tu go porobił. Uwaga, uwaga. On jest bez kewa, to jest dla mnie, ale dobry jest chłop. Aj.
Tak, a, nice, nice, nice. Okej, 1-0. Lecimy kolejny. 1-0 na razie dla ciebie. Jak widzimy, tutaj jest dobry przeciwnik. Tutaj takie osoby trzeba brać najczęściej do serii. Let's go. Dziękuję też osobie tej, która mi kupiła skiny. To ponad 2000 fałdolców. Kupił mi pakiet Jordana i panią tenisistkę wczoraj. Więc naprawdę polecam chłopa. W ogóle pokażę w następnej walce wam nową metę z 90. Nawet 90 nie trzeba robić, a można wygrać. To w bardzo łatwy sposób. Nie wiem, czy z nim wygram. Chłop jaki dobry ty. A, dobra, porobiony. O! A! Chłop ma 40 HP, to coś tutaj sądzę, że już się mu nie uda. Chyba że jest omnibusem. Tym zoniak. Tak, tam, to jest nowość. Piękna blokada. A, nice. 1-1, nice, ładnie było. Okej, lecimy, jest 1-1. Ostateczna walka teraz, zobaczymy, kto jest lepszy w ostatecznej walce. Jak na razie 1-1.
A do trzech czy do dwóch?
Nie, bo chodzi o to, że trzy walki gramy i wiesz.
A.
Okej, tutaj się niższy. Okej. Teraz wam pokażę nową metę. Nie wiem, czy znajdzie ten... O, a zobaczcie, widzicie? Chłop robi same 90 i jeszcze go prześcignąłem z takimi 80. Polecam ten sposób. Jeżeli go znaliście, to możecie napisać znałem ten sposób. A jeżeli nie znaliście, to możecie napisać wow, skąd ty to wiesz? Ja pokażę wam, co się nauczyłem. O, widzicie? Patrzcie, patrzcie, nauczyłem się tego. Jestem się bardzo dumny. Treningi na kreatywnym jednak coś dają. Naprawdę polecam.
A, zobaczcie, jak tu ładnie ogarniam. W ogóle przez kreatywny, bo teraz bardzo dużo gram kreatywnego. I właśnie przez kreatywny bardzo dużo się nauczyłem w grę grać. I teraz... A, nice. Ładnie było. Okej, chcesz kogoś pozdrowić?
Pozdrawiam mojego brata Bartka i no.
Okej.
I rodziców.
I koniec? A, okej, dobra. To dzięki za odcinek, 80 łapek w górę, kolejny odcinek z kolejnym jakimś bardzo dobrym graczem. Siemka.
No, siema.